Siemanko w kolejnym odcinku z kariery własnym klubem na moim kanale. Tak, jeśli czytaliście mój post i czytaliście tytuł tego odcinka, skończyłem pierwszy sezon. Patrząc na klip, mam dopiero 16 kolejek za nami, a ja już zakończyłem w tym odcinku sezon. No czemu? Dlaczego tak się stało? Tego dowiecie się właśnie oglądając ten materiał, więc zapraszam do oglądania, słuchania, <clears throat> oglądania klipów. Dzisiaj skróty 7 spotkań, wszędzie tylko bramki pokazywałem, i bo potem dowiecie się co i jak. Pierwszy mecz graliśmy z Bristol Rovers, no i to nie był najlepszy mecz w moim wykonaniu. W ogóle, jeśli oglądacie tą serię, to wiecie, że na ten moment nie radzę sobie najlepiej grając na bota. Kompletnie sobie nie radzę. Zmieniłem poziom, w tamtym odcinku 7 punktów się udało zdobyć, ale nadal legendarny i tak jest trudny. Ja nie zmienię legendarnego. Ultimate jest gorszy, a legendarnego na pewno już nie zejdę w dół, bo to już nie ma sensu. Ale nagrywając tą serię, strasznie się irytuję tym, jaki ten komputer jest za dobry. No ale dobra, no co mogę z tym zrobić? Muszę grać. Sam stworzyłem taką drużynę, jestem na to skazany. Dlatego ta kariera trochę wygląda jak wygląda. Dlatego zakończyłem w tym odcinku pierwszy sezon, bo stwierdziłem, rozgrywając kilka spotkań, że i tak już nie awansuję do ligi wyżej. Więc nie sądzę, żeby był sens grania 46 spotkań w tym sezonie. Więc stwierdziłem, że trochę pogram, przesymuluję sezon, zakończymy ten sezon i w następnym odcinku zaczniemy już nowy, gdzie będę mógł dokonać nowych wzmocnień, bo wiadomo, ten skład potrzebuje dużo wzmocnień. Dużo wzmocnień na każdej pozycji, w ogóle widać, jakie czasami bramki tracę. Irytuje mnie to też, że jak ja mam doliczony czas gry i mam piłkę, jest doliczony czas gry, mam piłkę, to sędzia kończy akcję, koniec. Ale jeśli komputer ma, to nie, no co ty, komputer by mógł 10 minut rozgrywać akcję, pomimo tego, że jest dodana minuta. Tutaj mamy fantastyczny faul, fantastyczny rzut karny. Więc no tak zobaczycie jedną taką sytuację w tym meczu. Sędzia doliczył minutę, a ile trwała akcja, sami się przekonacie. Jak ja bym miał taką akcję, komputer by już mi, sędzia by już mi zakończył akcję, mecz, spotkanie, połowę. Dlatego no strasznie ta gra na bota w tej FIFA jest inna i może źle zrobiłem, że tak mało grałem meczów na bota. W ogóle nie gram, gram tylko właśnie tą karierę i to trochę widać, że nie idzie mi, nie mam jakichś nowych schematów do gry, w tą grę, jeszcze się nie nauczyłem w nią grać tak naprawdę i tak to wygląda jak wygląda. Oczywiście ja się nie poddam, ja chcę tą karierę własnym klubem doprowadzić do finału, czyli chcę być w Premier League, wygrać Ligę Mistrzów, mieć najlepszy skład jaki się da możliwy.
Ale ten pierwszy sezon wiedziałem, że będzie ciężki, ale że nie będzie aż, że będzie aż tak ciężki. No, spodziewałem się, że nie będzie łatwo, ale że aż tak, to nie. No ale gameplay bardzo zmienili, obrońcy rywali. Naprawdę nie ma miejsca, nie ma miejsca w środku pola, nie ma miejsca przed polem karnym, nie ma miejsca na skrzydłach. No to trochę ciężko mi się gra. Tutaj właśnie zdobyłem mega talent, Douglas Dempster. To będzie taki talent tej serii jak Serrano, że naprawdę ma 64 overalla jako 15-latek. To będzie w przyszłości nasza gwiazda, najlepszy nasz piłkarz obok Serrano. No, czasami trafiają się takie wychowankowie i właśnie ta seria też będzie fajna, bo będziemy mieli takich mega wychowanków, czy ich kiedyś sprzedam, czy nie, to zobaczymy. Ale tak wtrącając się do tej mojej wypowiedzi, jestem ciekawy, jaką będzie grał w następnym sezonie. Tak gramy właśnie to doliczony czas gry z Oldham. 2 minuty doliczył, już patrzcie, 4 minuty minęły, bo sobie piłeczkę wymieniając, co nie? No i brameczka, 4 minuty 30 sekund. No to bo czemu by nie? Można 10 minut doliczyć. I właśnie w tej karierze są takie właśnie irytujące dla mnie sytuacje, że stwierdziłem, że mam dość na razie. Pierwszy sezon nic już nie osiągnę. No, sezon jest stracony, więc trochę gameplayu będzie, ale resztę przesymuluję. Zobaczymy, co będzie w drugim sezonie. Możecie mi też napisać w komentarzach, jeśli ktoś do tej minuty dotrwał, jakie chcecie kolory strojów w następny sezon. Ja myślę, że zostanie czarny, ale drugie sobie na przykład czerwone zrobię, albo jakieś niebieskie, coś innego niż białe. Może inny sponsor, inny będzie wyglądały stroje. No, jeśli napiszecie mi w komentarzach, to zobaczę, to się do nich odniosę, jeśli nie, to zrobię po swojemu, żeby tak już wyglądało. No ale ten sezon jest irytujący i dlatego stwierdziłem, że nie ma co. Zaczniemy nowy sezon za tydzień. Tam będę miał ponad 2 miliony transfery, więc myślę, że fajnie wzmocnię sobie na pewno środek obrony, bo on jest do wzmocnienia, bramkarza. I na pewno kupię jakichś piłkarzy, napastnika bardzo takiego szybkiego, mobilnego. Tutaj widzicie, że przeszedłem do końca wyniku, bo nie stwierdziłem, że już nie ma szans, żebym coś w ogóle ugrał. Tak mi słabo szło. I na pewno kupię obrońców, pomocników, jakichś szybkich skrzydłowych, jakiegoś szybkiego napastnika. No i oczywiście będę rozwijał dalej akademię, ten Szkot, Serrano, myślę, że w następnym sezonie będą fajnie błyszczeć. Może przejdę na grę czwórką obrońców. To oczywiście sobie sprawdzę w meczach towarzyskich przed sezonem, których nie nagram, stwierdzam, że nie, ruszymy od razu w sezonie, ale właśnie w tych meczach towarzyskich ja sobie potrenuję formację.
Tak dla siebie na spokojnie potrenuję je w nowym sezonie. No i no, tak jak mówię, 2 miliony chcę wydać mądrze, czyli na szybkich piłkarzy z przodu, na skrzydłach. Wrócę do grania skrzydłami, bo wolę grać skrzydłami. Chyba na dwóch napastników, zobaczymy. Może będzie 4-4-2, 4-1-2, 1-2. Coś w tym stylu będę grał. No albo piątką nadal, no zobaczymy. No na pewno chcę, żeby grał Serrano i ten Szkot, bo jest mega, będzie mega piłkarzem. Myślę, że świetnie zastąpi Alana Judge'a, który jest coraz słabszy. No i będziemy wzmacniać drużynę. No obrona musi tak co najmniej piłkarze 65 overalli chce kupować. Zobaczymy też wolnych agentów, jacy są. Jeśli będą fajni piłkarze wolni do wzięcia, to na pewno ich wezmę i tyle. No więc tak to wyglądało w mniejszym skrócie, jeśli moje chaotyczne wypowiedzi wam coś dały do zrozumienia, co wam mówić, bo czasem mówię chaotycznie, zaczynam jeden wątek, zaczynam drugi, nie kończę żadnego. No ale tak jest w tej karierze, stwierdziłem, że nie ma co się męczyć w tym pierwszym sezonie, już i tak nie awansuję. Tutaj kupiłem sobie jeszcze napastnika, bo muszę wygrać 10 spotkań w tym sezonie. I ten Parkes jest naprawdę szybki, jak na 31-latka. Mam mały overall, 59, ale jest szybki, wysoki, myślę, że sprawdzi się w czwartej lidze angielskiej. No i zaraz zobaczycie w ogóle gameplay z jego wykonaniem. Takich właśnie piłkarzy muszę szukać, szybkich. No, bez szybkich skrzydeł ja nic nie osiągnę, mam wrażenie, na tym poziomie. Moja gra często się właśnie opiera na szybkich zawodnikach, bo czasem trzeba mieć takie coś zaskoczenia, bo ta obrona rywali jest tak się ustawia. W ogóle czwarta liga angielska, mam wrażenie, jakbym grał w Premier League. Ale mniejsza z tym, tutaj symulujemy luty, widzicie, remis, porażka, porażka, mecz z Portway następny. Odnotujemy w końcu zwycięstwo. I groziło mi widmo zwolnienia z własnego klubu, co w ogóle dziwnie brzmi, że mnie chce z własnego klubu mogę wylecieć, to jest jakieś niedopracowane moim zdaniem, no bo to jest mój klub, jestem jego właścicielem tak naprawdę. Mogę być właścicielem, trenerem, mogę być wszystkim. <laughs> Zarząd chce mnie zwolnić. No ale dobra, no tak było, ale na szczęście mnie nie zwolnili. Kolejna symulacja sezonu. No i co? No tak to wygląda. Po raz kolejny to mówię. Następny sezon, drugi sezon, następny odcinku drugi sezon będzie ciekawy. To gramy sobie mecz Skylights, widzimy Parkesa w pierwszym składzie, Serrano, Abdulrahmana. Na pewno chcę też kupić takich fajnych piłkarzy, ale też takich młodych, nie powyżej 30 lat, tak do 25 roku życia, 7 na obronę, na atak, pomoc. Myślę, że tacy piłkarze będą fajni, też rozwojowi. Oczywiście będę chciał zainwestować trochę pieniędzy też w szkółkę. Tutaj zobaczcie tą bramkę Serrano, idealne uderzenie. No Serrano będzie naszą gwiazdą. Chciałbym, żeby Serrano był do końca tej kariery, bo jest naszą pierwszą gwiazdą. Tak samo ten Szkot, też bym chciał. A czy będą jacyś inni juniorzy, którzy będą mega? No oczywiście to się przekonam w przyszłości. Na pewno będę inwestował w szkółkę.
No i zobaczymy, ile tych juniorów u nas będzie grało, czy Briggs nadal będzie grał, czy Elliot Thornton będzie grał. Tutaj Parkes, no zobaczcie, no wykorzystał swoją szybkość. Jakby nie był taki szybki, to pewnie bym tej bramki nie zdobył. Było 2-0 było idealnie, ale oczywiście musiało się trochę zepsuć, bo czemu by nie, Carla zaczął grać mega, tutaj rzut rożny. Bo czemu by na przykład Bullock nie mógł wyjść do tej piłki, albo ktoś wygrał. No muszę też kupić takich obrońców wysokich, tak powyżej 1,90 m, 1,95 m najlepiej, żeby wygrywali te pojedynki główkowe, bo mam bardzo mało, kurde, mylę się już, moi piłkarze w obronie są bardzo niscy, przez to też nie mają najlepszych umiejętności w grze górą. Tutaj Young, pyk, zablokowane, ale spokojnie, podanie, pyk, drugie podanie, trzecie podanie, Melisz niepilnowany, Melisz strzela gola, bo czemu by nie, bo tak można. No i 2-2. Myślałem, że znowu stracę punkty, ale na szczęście trzecia bramka dla nas, tutaj Judge do Serrano, Abdul Rahman, lecimy z kątem, tutaj zobaczcie, Parks wybiega, tutaj wykorzysta swoją szybkość, siłę i strzela gola na 3-2. No ten Parkes był naprawdę mega transferem i właśnie piłkarzy w ataku w jego typu będę szukał tak samo na skrzydle. Myślę, że niektórych piłkarzy posprzedaję, których nie będę z nimi wiązał w przyszłości. Niektórych zostawię. Tutaj kolejny mecz. Widzicie, mamy ostatnie miejsce w tabeli. No, jest pięknie. Gramy z Bristol chyba Rovers, jak się nie mylę. 81 goli straconych. No, dziurawa obrona, mega. Tak, z Bristol Rovers. I tutaj popatrzcie na tą akcję. Parker świetnie podaje do Serrano, 1-0. Ta dwójka rozumie się perfekcyjnie. Kto wie, przecież może w następnym sezonie oboje będą grali. Nadal w ataku, no Serrano, trafił nam się mega talent w szkółce. No niestety ten Szkot jeszcze nie może grać, bo ma 15 lat, ale w następnym sezonie będzie mógł grać. Tutaj zobaczcie Parkes do Abdul Rahmana. No ten Parkes genialnie podaje. Ta w ogóle ta trójka Abdul Rahman, Parkes i Serrano rozumieją się kapitalnie. Kolejna bramka 2-0. Bristol strzelił bramkę kontaktową, ale to była jedyna ich bramka w tym meczu. Dośrodkowanie w pole karne i pyk, 2-1. Petarda, nie do obrony, ale wygrywamy to spotkanie. I jest mega. Kolejny mecz wygrywamy z Bradford i już mamy ten cel 10 spotkań osiągnięty. Jest sukces. Proszę Państwa, udało nam się dokonać czegoś niemożliwego w tej karierze. Jakieś sukcesy. Nadal jesteśmy na ostatnim miejscu. No ale cóż, no. Lecimy dalej. Kolejny mecz z Exeter City.
Przegrywałem 3-0. No niestety, nie zawsze się wygrywa. Tutaj 2-1 wygrywamy i nie jesteśmy na ostatnim miejscu w tabeli. Bang! Jak była piąta liga angielska, to byśmy spadli. Ale nie spadniemy. No i nie będziemy też na ostatnim miejscu. Wygrywamy z Oldham. Oldham Athletic. Więc końcówka sezonu super. Ostatni mecz Leyton Orient na wyjeździe. Kończymy to. Kończymy ten sezon. Sezon wielu nerwów, sezon wielu kompromitacji, rozczarowania. Ale mam nadzieję, że nadal będziecie chcieli oglądać tą karierę, że drugi sezon będzie o wiele lepszy niż ten. 11 zwycięstw, 7 remisów. Ja chyba łącznie wygrałem 6 tych spotkań, 5 symulowanych. W barażach Stevenage awansował wyżej. To wygrał Ligę Mistrzów City. No i tak to wygląda. No niestety ten pierwszy sezon nam nie wyszedł, no ale nie poddajemy się, w następnym będę lepszy. Serrano 18 goli. No Serrano, najlepszy strzelec, nie ma co. Najlepszy piłkarz tego klubu, 7 overalla się rozwinął. Takich piłkarzy trzeba nam więcej. Ten Varga na pewno go sprzedam, bo go nie potrzebuję. No będą piłkarze do sprzedania. Varga na pewno odejdzie. Kogoś tu może ze środka obrony sprzedamy. Tego Beaumonta bym sprzedał. Vargę sprzedam. Andersona pewnie też sprzedam. Labadi zostawię, Bricksa zostawię, Farmera sprzedam, Nuru może sprzedam, Abdurrahmana zostawię, ale chyba też sprzedam. Barrosa sprzedam. Serrano zostaje. Little może też zostanie sprzedany, bo czemu by nie. I naszym najdroższym piłkarzem właśnie Serrano, 1,4 miliona. Jeśli chodzi o oczekiwania zarządu, jest słabo. Tutaj Douglas Dempster. Zapraszamy do pierwszego zespołu SPO. Na pewno trzeba mu wzmocnić lewą, jego słabszą nogę, czyli żeby miał 3 gwiazdki co najmniej, potem 4-5. No 67 overalla jak na 16 lat. Może w końcu będę miał takiego juniora, jakiego miałem w Parmie w FIFA 18. Tam był taki piłkarz SPO Romano. On dwa sezony się rozwinął do 85 overalla, był niesamowity. Ta w ogóle kariera Parmą była jedna z moich ulubionych na tym kanale. Jeśli ktoś jej nigdy nie oglądał, zapraszam, bo była naprawdę fajna, dwa sezony. A chyba moja ulubiona kariera jak na razie w ogóle na tym kanale. Ja się powoli z wami żegnam. Jeśli wam ten odcinek się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję, na razie.